Witajcie w kolejnym odcinku w Pokemon Go. Tym razem mamy dużo newsów, dużo się dzieje w poksach. Także mamy to podzielone jakby na raz, dwa, trzy, na cztery informacje. Teraz będzie dopiero pierwsza informacja, zaczniemy to raczej chronologicznie, tak jak to wychodziło. Powinienem to mówić wcześniej, ale teraz wyszło więcej rzeczy, także może nawet i lepiej. Także zaczynając, Ingress zmienił się w Ingress Prime, czyli Ingress gra, dzięki której mamy tak naprawdę Pokemon Go. Ewoluowała do Ingress Prime, odświeżone, odnowione, bardziej przejrzyste na pewno. Sam mam Ingressa, jak <laughs> tylko piąty level rekreacyjnie, co jakiś czas może odpalę, ale Ingress Prime wczoraj został odpalony i naprawdę jest to o wiele bardziej moim zdaniem przejrzyste, ładniejsze graficznie i bardziej czytelne nawet dla kogoś, kto dopiero chciałby zacząć grać w Ingressa, czyli teraz Ingress Prime. I dzięki temu mamy do łapania Shiny Cubona, Shiny Marowaka, Shinyponyta i Shiny Rapidasha, ponieważ ich wersje kolorystyczne Shiny odpowiadają dwóm frakcjom walczącym między sobą w Ingressie, ale do tego, uwaga, uwaga, alański Marowak, który jest na rajdach czwartego poziomu, również jest dostępny w wersji Shiny. I to jest ten pierwszy news. My sobie teraz zmienimy scenerię i zobaczymy się na drugim newsie.
I zmieniliśmy scenerię i czas na news numer 2. A news numer 2 to jest tak zwany Stardust Blast, czyli mamy event na Stardusta. Razy 2, razy 2, czyli wszystko, a nic. Czyli mamy razy 2 załapanie, razy 2 za klucie jajek. I to trwa do 13 listopada godziny 22 naszego czasu, bo weszło wczoraj, czyli jak wyglądacie to przedwczoraj. I dodatkowo, dzięki temu, że mamy teraz tego razy 2 załapanie, to w czasie Community Day przez 3 godziny będziemy mieli Stardusta załapanie każdego Pokemona razy 4 plus Star Piece. Są niesamowite ilości, także na ulicę i łapiemy Pokemony. Przedostatni news jest taki, że z jajek aloańskich klują się baby Pokemony. Nowość, tego jeszcze nie było, można sobie pokluć. Dodatkowo Weasel i Floatzel są nowymi poksami, które weszły do gry. Typowe wodne Pokemony. Także możemy oba spotkać na dziko, nawet jego ewolucję. A jego pierwsza forma jest na rajdach. Dodatkowo z jajek 5-kilometrowych kluje nam się Badu, czyli taki baby Roselii. I jest do wyklucia w wersji Shiny z jajka 5-kilometrowego. A o ostatnim newsie sobie powiemy już w jeszcze innej scenerii. Ja jeszcze nie wiem gdzie, zobaczymy. Może jeszcze też złapiemy coś Shiny po drodze, ale raczej wątpię. Ja dalej jestem na dwóch Shinyponytach i jednym Shiny Cubonie, które złapałem wczoraj poza nagraniami. Także zobaczymy się zaraz z powrotem.
Dobra. O kurde, zaparowało trochę. Zaraz odparuję. I jesteśmy już na ostatnim newsie, czyli po prostu w kodzie gry, a raczej w trafiku networkowym pojawiły się itemy ewolucji, kamienie ewolucji, które są potrzebne w regionie Sinnoh do takich ewolucji jak Electivire, Magmortar, Dusknoir i inne poksy, o których doskonale wiecie, o których już mówiliśmy w wcześniejszych odcinkach, także myślę, że niedługo się pojawi się nam kolejny event. Ja to <laughs> teraz nagrywam w ogóle drugi raz, bo zapomniałem czegoś włączyć, ale mam teraz włączone, także powtórka. Chciałem trochę inaczej powiedzieć, wyszło jak teraz wyszło. A my się widzimy już w kolejnych odcinkach w Pokemon Go. Miejmy nadzieję, że już z nowym Raid Bossem, który się zmienia 20, przypominam, i z jakąś większą falą nowych poksów, a nie jak teraz tylko te dwa, czyli jeden jest na rajdach i na dziko, a drugi jest po prostu z jajka, jest w wersji Shiny. Także miejmy nadzieję, że niedługo zaskoczą nam czymś bardziej emocjonującym niż w tej chwili, chociaż i tak jest zajebiście. Kolejny odcinek to będzie spóźniony poradnik na Community Day z Cyndaquilem w wersji Shiny będzie oczywiście, ale sobie o tym powiemy w kolejnym odcinku na naszej ulubionej kanapie. Także do zobaczenia, cześć! Ale zanim cześć i czołem, pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę, komentarzach, dajcie znać w komentarzach, ile Shinyponyta macie, Cubonów i całej reszty. Do zobaczenia. Jednak jeszcze nie jest koniec odcinka, ponieważ zapomniałem, że mam do odebrania 3 questy na Caterpie, a jak wiecie, Caterpie może być Shiny. Także w tej chwili sobie odbierzemy 3 questy na Caterpie i wtedy zakończymy już ten bardzo emocjonujący odcinek. Numer 1. Nie jest Shiny. I do dupy IV po CP to widzę. Numer 2. Też nie jest Shiny niestety. I IV po CP też to właśnie widać. I numer 3. Też niestety nie jest Shiny, a IV też niestety jest do dupy. Także w tym momencie to już jest na pewno koniec tego odcinka, no chyba że trafi mi się Shiny Cubone, albo Shinyponyta, albo cokolwiek innego Shiny. Ale wątpię, bo naklikałem tego dzisiaj przez cały dzień mnóstwo i tak jak wiecie, nic innego oprócz tych dwóch Ponyt i jednego Cubona nie chce mi wejść. Ale żeby trochę jednak ten odcinek przedłużyć, zróbmy sobie ewolucję jeszcze Shinyponyty i zobaczmy, jak wygląda Shiny Rapidash. Robimy w tej chwili ewolucję. Za mną widzicie Muzeum II Wojny Światowej. Nieraz już tutaj się widzieliśmy, na przykład jak łapałem Mew, też w tym miejscu to było. Miejmy nadzieję, że teraz wpadnie. Wpadnie, kurwa, co mało wpaść, nic nie wpadnie. To jest Shiny Rapidash. Bardzo ładne, bardzo te płomienie są ładne. Naprawdę.
Nawet w Ponycie i w Rapidashu oczy się zmieniają pod kolor płomieni. Możecie się przyjrzeć i to zauważyć. Także dzięki za uwagę. Jeszcze raz pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę. Dajcie mi znać w komentarzach, co wam teraz w czasie tego eventu wpadło. Do zobaczenia. Cześć!
When does this happen in the movie?
Now. You're looking at now, sir. Everything that happens now is happening now.
What happened to then?
Past that.
When?
Just now. We're at now now.
Go back to then.
When?
Now.
Now?
Now.
I can't.
Why?
We missed it.
When?
Just now.
Także tak jak mówiłem, wątpiłem, że złapię coś Shiny. Jest Shiny Cubone numer 2. Także teraz też zrobimy jego ewolucję, bo mam dwie sztuki. Standardowa złota malina Ultra Ball, co nam takie coś fajnego nie uciekło. Ech, nawet Greata nie było. Ale trochę zimno, trochę mi ręce tak trochę skostniały. Ja się cieszę, że mam drugiego. Mogę zrobić dzięki temu ewolucję. Robię dopiero ewolucję wtedy, kiedy czegoś Shiny mam dwie sztuki, żeby mieć obie formy. No, czasami trzeba mieć trzy formy. I to jest Shiny Cubone, mój numer drugi. I go zmieniamy sobie w Marowaka Shiny. Pamiętajcie też, że Marowak aloański na rajdach może być Shiny. Jest to potwierdzone, na Reddicie widziałem takie zdjęcia. Także event uważam za udany. Mam tego i tego dwie sztuki. Udało się. Jeszcze sobie sprawdzimy jego Aparaiza. Wonder HP? 15 HP ma. No to szok. Teraz nam ekran nagrywania zetnie. Ja sobie wrzucę calcy IV, żeby zobaczyć dokładnie co to jest. I zaraz zobaczymy, ładuje się calcy. I to jest, uwaga, słabizna. To jest między 82,2 a 87, a tylko 15 HP. 13, 12, 12 ataku i 10 defensa, jakoś tak mniej więcej. Calcy dokładnie nie może z tego sprawdzić. Musiałbym jakiegoś power-upa wrzucić, wiadomo, nie będę wrzucał power-upa w coś takiego. Także ja się cieszę, do zobaczenia, cześć. A nie, zaraz jest, że jest Ponyta. Kliknijmy Ponytę, może będzie trzecia Shiny. Nie jest, także do zobaczenia, cześć.